Jesteśmy na wzgórzu Eljasza. Widzicie ten pomnik? <laughs> To jest pomnik Spirosa Kalialesa. No, to był gość. Prawdziwy bohater. Kiedy ostrzelano obóz rewolucjonistów, przestrzelono maszt, na którym powiewała flaga. Spiros, nie patrząc na świszczące wokół kule, podbiegł, podniósł flagę i stanął dumnie z tęże flagą. Widząc to, siły mocarstw wstrzymały ogień, a włoski komandor napisał po latach, że bohaterstwo Spirosa zrobiło na nim ogromne wrażenie. To był moment, którego nigdy nie zapomnę, tak pisał. I tak Spiros stoi i trzyma tę flagę. I w Grecji w wielu miejscach widzimy dumnie powiewającą flagę.